Dobry, poproszę gazetkę Gazetę? Dobrze? I coś jeszcze? Dziękuję. I Tymbark wiśniowy. Karta, gotówka. Karta. Jak nazwisko? Furmanowska. Dziękuję. Proszę. Cześć.
No hej, co tam?
No dobrze. Dobrze, że przychodzisz.
No, byłem w pobliżu. Co tam słychać?
No, nie, no właśnie akurat miałam ci coś do powiedzenia. 3 dni temu, jak byłam w sklepie, kupiłam Tymbarka, otwieram, czytam kapselek. Odbierz telefon, tak było napisane. Dobra, byłoby dobrze, gdyby nie to, że telefon za chwilę dzwonił, naprawdę. Odebrałam, a tam głucha cisza, ja tego nie rozumiem. 3 dni temu.
No to hej. Halo? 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 Dziwne, miała być. Co się z nią stało? Aga! Gdzie ona jest? Aga! Idę ją poszukać.
Nigdzie jej nie ma. Muszę zawiadomić policję. Halo? Tak, tak. Chciałbym zawiadomić o zaginięciu. Agnieszka Furmanowska, tak.
Policja! Jest tutaj ktoś? Zobaczcie to. Jakieś rzeczy tak rozłożone.
Ciekawe, co się z nią stało.
Dziwne.
No właśnie, nie? Zniknęła w sumie wszystko, zobaczcie.
Też?
Mieszkanie wygląda normalnie, tylko tutaj jakoś dziwnie rzeczy ułożone.
No.
Chcesz?
Nie, dzięki, prowadzę.
Halo? Halo? Dziwne.
Kto tam?
Policja! Dobry?
Dzień dobry.
Czy możemy zadać panu parę pytań?
Proszę.
Czy wie pan coś na temat zniknięcia pani Furmanowskiej?
Gdzie on jest?
Chyba zniknął po prostu, tak jak tamta.
No.
No jak po prostu?
No, pamiętaj, przy tamtej było dokładnie tak samo, też ciuchy tylko zostały.
No nie ma.
No jak tak po prostu zniknął, no?
Zginęła. Ojej.
Mam tak na sprawę zaginięcia tej Furmanowskiej i jej przyjaciela. Musimy coś z tym zrobić.
A co, znalazłeś w nich coś ciekawego?
No nic, oni giną, zostają ciuchy, w ogóle nic z tego nie wiadomo, nie wiem, co z tym mam zrobić.
No ale coś te dwie sprawy łączy, to może nam się uda coś znaleźć.
No zostają ciuchy i to jest to wszystko. Zobacz, no!
Co z nim się stało? Chyba zupełnie jak z tamtymi, no ale co się mogło stać?
Ej, no znowu tylko ciuchy. No nie wiem, tych spraw łączy tylko to, że ciuchy zostają.
No ale przecież kurde, no przecież tu nie ma nic, co by było w tamtych chałupach.
Ludzie znikają i nie ma, no. No właśnie, no to nie wiem, co ich jeszcze może łączyć. Nie wiem, rozmawiają przez ten sam telefon?
No. No jak rozmawiam przez ten sam telefon? Przecież... Co tych wszystkich ludzi mogło łączyć? No tak. Kurde, przecież oni wszyscy pili Tymbark. Najpierw Furmanowska, później jej przyjaciel, później ja, a na końcu oddałem butelkę Adrianowi. No tak. Oddałem butelkę. Adrian nie oddał nikomu tej butelki.
Nieprzekazany Tymbark unicestwia.
Policja za dużo wie. Nie mogą poznać tajemnic Tymbarka. Masz, napij się, pewnie zmęczony jesteś, dużo pracy.
Dzięki.
Raz, kto to był? Przecież sekretarka ma dzisiaj wolne.
Remek, wstawaj! Hej, musimy iść na wezwanie! Wstawaj! On nie żyje! Nie żyje! Aga, szybko, wstawaj! Wiesz, jaki miałam straszny sen?